To właśnie z tego miejsca przy moście Marii Skłodowskiej-Curie rozpoczyna się nowy czteroipółkilometrowy odcinek torowiska tramwajowego na Tarchominie. W Wigilię pojechały tędy pierwsze tramwaje regularnej linii. Tramwaj numer dwa, jeżdżący dotychczas po moście, dociera obecnie aż do pętli przy Mechofera. Dzięki temu połączeniu z Tarchomina na Młociny droga stała się bardzo krótka, a tam można się już przesiąść do metra. Bulwary wiślane w lodzie skute mrozem. Trzy tygodnie sprzyjających warunków i pierwszy etap budowy bulwarów będzie zakończony. To dzisiejsze płyty połączone z tymi przedwojennymi. Budowę tej części rozpoczął prezydent Stefan Starzyński jeszcze przed wojną. Przejściu podziemnemu od strony Wisły brak tylko osłony przeciwpowodziowej. Statki właściwie mogą kotwiczyć. Brakuje też tylko trochę wiosny.
Mówią to pasterze, którzy trzód swych strzegli.
W Służewskim Domu Kultury odbył się świąteczny koncert kolęd i pastorałek w wykonaniu Sienna Gospel Choir. Chór ten pierwszy koncert dał już dwanaście lat temu. Dziś zespół liczy ponad pięćdziesiąt osób, a jego dyrygentką jest Anna Bajak. Swing wielką popularność zdobył w latach trzydziestych ubiegłego wieku, a później? Później jako taniec co pewien czas wracał do łask. Po szczycie lat siedemdziesiątych znów nadchodzi era swingu.
W studio tańca swingowego trwa nauka. Do początku karnawału już tylko kilka dni, a kroki tego tańca nie wszyscy pamiętają. Warto się zatem trochę podciągnąć, żeby błysnąć w karnawale. Za oknami mróz i śnieg, a na basenie żoliborskiego Osiru spotkanie na szczycie w piłce wodnej, czyli waterpolo. To była trzecia kolejka Ekstraklasy. W dwóch kolejnych spotkaniach zmierzyły się drużyny mistrza Polski i zdobywcy Pucharu Polski z Uniwersytetu Łódzkiego z warszawską Legią. Niestety nasi nieznacznie przegrali, ale widowisko, zwłaszcza w zwolnionym tempie, było bardzo efektowne.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.